Cześć, tu MoviManiak. Jeżeli jesteście ciekawi, jak zmienili się aktorzy filmów Asterix i Obelix kontra Cezar i Asterix i Obelix Misja Kleopatra, to zapraszam do oglądania.
Asterix i Obelix to seria filmów fabularnych, których scenariusz oparto o komiksy autorstwa René Goscinnego i Alberta Uderzo. Mój dzisiejszy odcinek pokazuje, jak zmienili się aktorzy dwóch pierwszych części, czyli Asterix i Obelix kontra Cezar z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, a także Asterix i Obelix Misja Kleopatra, która powstała w dwa tysiące drugim. Pierwszą część wyreżyserował Claude Zidi, a główne role zagrali Gérard Depardieu jako Obelix i znany z serii filmów Goście Goście Christian Clavier jako Asterix. W momencie premiery film był najdroższą produkcją francuską wszechczasów, która kosztowała czterdzieści dwa miliony euro. Dopiero późniejsza kontynuacja z dwa tysiące drugiego pobiła ten rekord z budżetem pięćdziesięciu milionów. Francuski reżyser Claude Lelouch już w latach sześćdziesiątych chciał nakręcić film o przygodach walecznych Galów. Role mieli wówczas otrzymać nieprofesjonalni aktorzy, tylko ze względu na ich fizyczne podobieństwo do postaci z komiksów. Projekt ostatecznie porzucono. Drugi projekt rozpoczął sam Louis de Funès, który chciał zagrać rolę Asterixa, a według plotek rolę Obelixa miał otrzymać Lino Ventura. Według przyjaciela Alberta Uderzo, Louis de Funès chciał zagrać postać Asterixa bez wąsów. Ten projekt ostatecznie również trafił do kosza. Ale wracając do Asterixa z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, jest to ostatni film w karierze Claude'a Piéplu, wcielającego się w postać Panoramixa. Jest to jego również ostatnie spotkanie z Michelem Galabru, który odgrywał rolę Asparanoixa. Aktorzy po raz pierwszy spotkali się na planie Żandarma z Saint-Tropez z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego u boku Louisa de Funès. Film kręcono w Dournes w Wielkiej Brytanii, w Monachium i we Francji. Asterix i Obelix Misja Kleopatra to film komediowy w reżyserii Alaina Chabata. Christian Clavier i Gérard Depardieu ponownie wcielają się w rolę Asterixa i Obelixa. We Francji film w kinach zobaczyło czternaście i pół miliona widzów, dzięki czemu obraz jest czwartym filmem francuskim w historii pod tym względem. W polskich kinach zaprezentowano pełną wersję filmu, jednakże, podobnie jak w innych krajach, została ona zlokalizowana, to znaczy żarty oraz sytuacje zrozumiałe tylko dla francuskiej publiczności zostały zastąpione zrozumiałymi tylko dla Polaków.
Reżyser Alain Chabat chciał, żeby w rolę Kleopatry wcieliła się Naomi Campbell. Film na świecie zarobił sto jedenaście milionów dolarów, a reżyser, jak i zarówno aktor wcielający się w rolę Juliusza Cezara, Alain Chabat, otrzymał nominację Europejskiej Akademii Filmowej dla najlepszego europejskiego aktora.
Dzięki za obejrzenie. Pamiętajcie, aby kliknąć tutaj, aby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Tutaj, aby zobaczyć inne moje filmy. A zatem do usłyszenia, trzymajcie się, cześć!